Dobre spotkania i numery. Ale nie o tym chciałem mówić. Szanowni Państwo, naszemu pokoleniu udało się w sytuacji nieprawdopodobnej wyprowadzić Polskę na wolność i osadzić ją na trójpodziale władzy. To jest najważniejsza rzecz, jaka nam się udała. Ktokolwiek chce zakłócić najważniejsze zwycięstwo, wy przede wszystkim młodzi, nie możecie mu na to pozwolić. Żeby nikt nie miał wątpliwości, że ja mimo swojego stanu zawsze będę z wami. Nawet jeśli was mi wyaresztują. Powiem wam więcej. Ktokolwiek zacznie prowadzić tego typu spotkania, proszę was, by zawsze mógł powiedzieć: kłania się wam Lech Wałęsa i jest z wami. I zaraz dotrze, jeśli tylko mu warunki pozwolą. Więc moje pokolenie przekazało w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, przekazało wam demokratyczną, wolną Polskę opartą na trzech filarach. I nie wolno wam pozwolić, aby ktokolwiek ważył się na zmianę tego układu. Wszystkie siły i środki macie poświęcić temu, by odzyskać to, cośmy wywalczyli w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym. I ktokolwiek będzie chciał walczyć, może zawsze spojrzeć w lewo, w prawo, ja z nim będę. Chciano
Lech Wałęsa! Lech Wałęsa! Lech
Wałęsa! Lech Wałęsa! Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, też chcę powiedzieć o prywatnej mojej sprawie. Teraz zauważacie, dlaczego mnie jako pierwszego chciano zniszczyć. Dlatego, że zamach już planowano za rządów Jana Olszewskiego. Kto nie wierzy, niech przeczyta książkę generała Wejnera. On opisał wszystko, jak to było przygotowane. Tylko że ja, czując wasze poparcie, byłem tak mocny, że rozwaliłem ten cały układ. I dlatego oni mi z zawiści, z zazdrości i za to, że ich pogoniłem, za to na papierach ubeckich próbowano mnie zrobić, dokładając agentów stoczniowych do mojej teczki, próbowano, próbowano mnie w taki sposób bezczelny załatwić. Dlatego teraz nie chodzi o mnie. Tą sprawę zostawiam wam, kiedy odzyskacie wolność, szczególnie sądownictwa. Wtedy spokojnie zajmijcie się dokładnym wyjaśnieniem tych spraw, bo tego nie wolno zostawić. Bo każdego z was, jeśli będziecie mocni, jeśli będziecie zdecydowani, każdego z was w podobny sposób ci ludzie będą załatwiać. A teraz będą mieli naprawdę większe możliwości. Więc, szanowni młodzi ludzie, musicie odzyskać, tak jak moje pokolenie odzyskało, odzyskało straty naszych rodziców, straty po wojnie. Udało nam się odzyskać, to wy teraz w tym układzie, jaki, jaki powstał, musicie odzyskać trójpodział władzy. To jest najważniejsze. Nie ma tłumaczenia. Nie ma, nie ma. To musi być jako podstawa. Oczywiście poprawiać należy te elementy, bo one no, nie są do końca, nie do, nie do końca dobrze funkcjonują. Ale nie można, by jedna noga wycinała drugą nogę, a oni to robią. Ja też proponowałem, jak pamiętacie, dekrety, system prezydencki. Też mi się nie podobało wiele tych, tych ustawień naszych. Ale ja nie omijałem demokracji. Ja mówiłem, że ja wam daję dziesięć dni. Kiedy ja wprowadzę dekret, to wy macie dziesięć dni albo poprawić go, albo puścić mój. A więc goniłem do roboty. Chciałem zdążyć za problemami. Stałem, chciałem zdążyć za złodziejami. I, a oni zrobili inny układ. Wycinają wszystko to, co przeszkadza. No tak nie można. Tego nie wolno robić. I dlatego ja głęboko wierzę, że wy, młodzi ludzie szczególnie, w krótkim czasie, w krótkim czasie odzyskacie. Są właściwie dwie, dwie drogi odzyskania. Jedna oparta na kryterium uliczne, czego nie proponuję, i druga na tego typu spotkania, ale wszędzie, w, naj, naj, w każdej wiosce. I Pokazywania ludziom, do czego to prowadzi i że to wszystkich nas musi obowiązywać i każdy z nas, niezależnie od pozycji, musi to obronić. Na tej drodze, jak powiedziałem, macie na każdym spotkaniu mówić: Lech Wałęsa jest z nami i będzie nas zawsze popierał, bo to były fundamenty naszego wtedy zwycięstwa i fundamenty, na których musimy budować naszą kochaną ojczyznę. Dziękuję bardzo.
Panie prezydencie, dziękujemy. Panie prezydencie, dziękujemy i obiecuję panu w imieniu swoim i w imieniu wszystkich tych ludzi, że demokrację, którą dzięki panu i dzięki pana zespołowi od, odzyskaliśmy w osiemdziesiątym dziewiątym roku, obronimy. Obronimy konstytucję i obronimy demokrację. Dziękujemy, panie prezydencie. Demokrację obronimy! Demokrację obronimy! Demokrację obronimy!